Cześć wszystkim. Ocenimy dzisiaj propozycję australijską na Eurowizję 2022 w Turynie. Mówi się o niej, że to może być największy rywal Krystiana Ochmana z Polski. Także zobaczymy, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, łapce w górę i lecimy.
Australia wróciła do preselekcji i mają swojego nowego reprezentanta. Na Eurowizję do Turynu jedzie Sheldon Riley z piosenką Not The Same. Zobaczmy, co tym razem czeka nas z Australii. A może w końcu wygrają? Zobaczmy.
Zaczyna się bardzo tajemniczo. Widać, że wykonawca ma pomysł na siebie. No ta cała kreacja, maska. Zapewne ściągnie ją na koniec.
Jest charakterystyczna dla Sheldona biżuteria na twarz. Całość stagingu jest dość minimalistyczna, aczkolwiek mamy tutaj dość okazałą suknię, stylizację.
Bardzo podoba mi się, jak to jest zagrane na scenie z tymi wszystkimi wentylatorami. Wbrew pozorom jest to takie dosyć standardowe rozwiązanie, ale to zawsze zdaje egzamin.
No jest to ballada z tych, które są interesujące w obrazku. Nie jest to po prostu stanie na środku, śpiewanie i chwalenie się głosem. Bo jak wszyscy wiemy, oczywiście każdy absolwent szkoły muzycznej ma dobry głos, albo powinien, więc jakby it's obvious. Tutaj mamy jakiś dodatek, więc to jest intrygujące, ciekawe, wciągające, interesujące.
Mimo dość takiego osobistego tekstu, trudno wczuć się w te emocje. Nie wiem, z czego to wynika. Piosenka bardzo, bardzo się ciągnie.
Okej, czyli mamy balladę tak zwanego smutnego chłopca.
Nie ma tutaj takiego punktu zaczepienia, który mógłby zachęcić słuchacza do powrotu do tego utworu. Wydaje mi się, że bardziej utwór został skonstruowany pod scenę i pod te 3 minuty eurowizyjne.
Momentami bardzo przypomina mi Sama Smitha, jeśli chodzi o głos, o manierę. No oczywiście o repertuar przede wszystkim.
Buduje się cały czas taką kulminację, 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 kulminację i nic się nie dzieje dalej.
Nie da się ukryć, że pan Sheldon ma bardzo dobry wokal i będzie dużą konkurencją dla polskiej propozycji, bo one gdzieś tam się można je wsadzić do pewnego jednego koszyka. Tutaj dla odmiany mamy mniej jakby nacisku na melodię, a więcej na tak zwany storytelling, takie mam wrażenie.
Aczkolwiek mam problem z tym, że mam wrażenie, że to wszystko tak skupia się na nim i nie ma w tym nic złego, tylko nie zostawia się powietrza dla odbiorcy. Jednak sztuką jest mówić o sobie, o swoich przeżyciach, ale jednak śpiewam dla kogoś.
Wykonujemy to do kogoś.
Chociaż to też nie jest taka piosenka, którą można wrzucić na playlistę i na przykład iść sobie do parku, czy robić zakupy w warzywniaku. Absolutnie nie. To jest taka piosenka, która sprawdza się ten jeden raz na scenie. To też jest coś innego z Australii znowu. I tutaj trzeba jakby to zwrócić na to uwagę, że od kiedy Australia organizuje preselekcję, te wybory są dużo bardziej odważne, wizualnie, muzycznie.
Tak przeminęły te 3 minuty i nawet nie powtórzę tego utworu. Sheldon ma bardzo taki oryginalny, charakterystyczny wizerunek. To zostaje tutaj. Zostaje Sheldon, ale nie zostaje piosenka. A jednak jest to konkurs piosenki Eurowizji. Wiadomo, musi być pełen pakiet, bo i najlepsza piosenka zrujnowana prezentacją, wykonaniem się nie obroni.
Też tutaj widać pewną androgeniczność w tym występie, co też jest bardzo często stosowane przez różnych wokalistów i super, należy przełamywać pewne stereotypy.
Aktorka pierwszej wody, to nie jest konkurs aktorstwa Eurowizji, tylko jednak piosenki. Totalnie nie kupuję czegoś takiego, jest to sztuczne, plastikowe. Oczywiście niestety sprawdza się na Eurowizji, więc gdzieś tam pewnie będzie wysoko docenione. Pozdrawiam, Ronę Nishliu. Natomiast totalnie tego nie kupuję. Jeszcze naprawdę bym zrozumiał, gdyby, nie wiem, miał nie wiem, poparzenia trzeciego stopnia, gdyby miał jakąś szramę na twarzy, którą przez całe życie ukrywał i zdejmuje tę maskę, żeby się tam otworzyć i przełamać swoje lęki, jak, nie wiem, powiedzmy Tix, te swoje okulary. I jakieś takie to jest senseless trochę, takie pointless w sumie bardziej, jakieś bez sensu generalnie. <laughs> To zakończenie jest totalnie dyskwalifikujące, jakby nie, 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 mówię temu stanowczo nie.